Maciek z Maxem dzisiaj rano pojechali na przejażdżkę ekspresem polarnym. Jest to...
Jakby to jeszcze ziemię się ruszała.
Tak.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when it's cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Yeah, yeah. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your candles shine so brightly. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your candles.
Gotowy jesteś? Ale chodź tu się pokaż. Poprawimy. Gotowy na ekspres polarny? Max ubrany w piżamę, w sweterek, w szlafrok.
Mua.
I zaraz wychodzicie z Maćkiem.
Tak.
Ekspres polarny z Mikołajem, z elfami, z ciasteczkami, z gorącą czekoladą. Witajcie, witajcie! Mamy teraz godzinę 15:40. Maciek z Maxem dzisiaj rano pojechali na przejażdżkę ekspresem polarnym. Jest to takie wydarzenie, można było kupować bilety. Kupuje się bilet, znaczy dostaje się chyba w pociągu taki paszport, wsiada się do pociągu, tam jedzie się na biegun północny, dostaje się chyba gorącą czekoladę, ciasteczko, jest spotkanie z Mikołajem, dostaje się prezent i ta cała przejażdżka pociągiem z taką lokomotywą, z której para leci, trwa około 2,5 godzin. Także no naprawdę jest to wielka wyprawa. Max pojechał w piżamie, w szlafroku. Zobaczcie.
Tu jest pokazane, kiedy wszystko będzie. Tutaj dla nas. I Maxowi tak wystampowali, wypieczątkowali paszport, jak w filmie. Pokaż, jak wygląda z przodu jeszcze, jak zamkniesz. O tak wygląda. I co, fajnie?
Oh, I can't see. Oh, sweet sugar cookies, not again.
Jest.
Hello.
Hello.
Dlaczego on mówi tak?
No bo się cieszył.
Ale nawet dla mnie nie.
O, tutaj chyba będzie dobrze. No to czekaj, wchodzimy. I co pokazywałeś, jak w filmie jest? Tamto. Tak jak tam śpiewali w Polar Express, co? W Ekspresie Polarnym.
Tak.
I masz bilet zapieczętkowany, tak jak pan konduktor. Ja mam go. <laughs>
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
Tak samo jak w filmie. I węgiel.
Gdzie są te zabawki, tak jak w filmie?
No nie wszystko jest tak samo jak w filmie, wiesz? Ale dużo rzeczy jest tak samo. Na przykład tam, widzisz tę tą wajchę? Co się pociąga? Ja widzę ją. O, tam jest.
To jest ta złota.
Ta złota, co zatrzymuje pociąg. To jak będziesz trzeba zatrzymać pociąg, to będziesz wiedział, co?
A gdzie jest ta emergency ta?
Tam pewnie też jest.
Ale jest tutaj.
Da da, making our Christmas memories.
O, para leci. Ja już czuję tą parę. Patrz, ile dymu tego jeny. Ile to dymu robi. No, chmury robi, co? Wow.
Tak jakby się coś paliło.
No właśnie.
No, patrz na górę. Tak jakby był jakiś stół.
No właśnie.
Prawdziwe North Pole? To będzie?
Co?
To będzie prawdziwe North Pole?
No takie na niby. Ale zrobili tak samo jak prawdziwe. I ten Mikołaj tam, to może będzie prawdziwy, albo może będzie pomocnik. Nie wiem.
Poczuję broń.
Poczujesz brodę? <laughs>
Mama, tata to będzie pomoc.
Tak myślisz? No dobra. Ale wiesz, że też brzydko jest pociągnąć brodę od Mikołaja? Brzydko.
No nie będę
No dobrze. Okej. Fajnie spytałeś ostatnio. Pamiętasz?
Tak?
To fajnie spytałeś, no.
I to tak naprawdę to był pomoc. On tylko tak żartuje się. Mikołaj, bo mówi, że wszystkie ciały.
North Pole, zobacz.
Lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you.
Come here. That's it. That's snowman, it is right.
Pokaż, co to jest. Wow. No niby fabryka prezentów. I takie tutaj bąble z rybami.
There's a present, look. You see the present?
You can fall in.
Mhm.
Another thing. No, not.
There's another present. Christmas delivery.
Wrong way, wrong way. <laughs>
What?
Just keep going all the way around.
So much. I'm taking one. I'm taking it. I'm taking it. Wait, what? Can I take it? No, you I'm taking it all.
Six. Now, what would you like for Christmas?
Thank you.
Please.
Oh, that would be good. Have you been a good boy?
Yeah, yeah.
Are you brushing your teeth on the night time? Are you going to bed early?
Oh.
All right, well, Merry Christmas.
<laughs> Merry Christmas.
Yeah, it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
You, it's real.
Yes.
It's real.
Yes, of course it's real, because I'm the real Santa Claus.
So it's the real Santa.
Yes, I'm the real Santa Claus. I like my beard. That's why we had to send out all these naughty elves, because they were trying to shave.
Maksiu sobie je ciasteczko, pokaż, takie dostałeś ciasteczko, bo to było wliczone w cenę. I jeszcze dostał taki soczek wliczony w cenę i ja miałem kawę i taki Maksiu jeszcze prezent dostał, ale jeszcze nie otwieramy, co?
W pociągu, jak będziemy
W pociągu będziemy otwierać, tak?
wracać.
Dobra, to dobry pomysł. Max robi karmę dla reniferów. Najpierw nasypał ziarna i potem trzeba duch świąt wsypać, pociechę świąt i magię świąt.
Nie, brocha.
Już gotowe?
Już.
Teraz spać. Powiedz, czemu się spieszysz?
Dlatego, że
Wyścig jest, mamy minutkę i już pociąg będzie, co? Już przyjedzie.
trzeba się spieszyć.
Ale Maksiu jak najwięcej chce zrobić, co? No i zrobił, patrz. Wszystko zrobione ma.
Da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my
<laughs> Czekamy na pociąg. O, trzeba się przesunąć. Wow. I on przyjedzie i potem w drugą stronę będzie jechał.
Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the
Czuć się, jakby tu jakieś ziemię się ruszała.
Tak. Tutaj przyjechali ludzie, oni wyjdą i wtedy my wchodzimy. Tak działa pociąg. Jedni wychodzą, drudzy wchodzą.
love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year is
Gdzie wkładać śmieci?
Tutaj do mojego plecaka.
Dobra. Wow, co to?
Pokaż, co to jest? To jest chyba operacja, czy co? To jest gra operacja? Czy to są puzzle? Co to jest?
Gra operacja!
I operacja na Mikołaju, co?
Tak.
Ale fajne.
Zamiast kości to są prezenty i fajne.
<laughs> Przejechał.
Wow. So nice. You nearly cried.
Maxie się zajada prezentem ode mnie.
Yeah, because that was like for 60 minutes.
Ale się nam trafiło. Zobaczymy Mikołaja.
I pani Mikołajkową.
I pani Nie, to chyba pan jest <laughs> pomocnik jakiś. Machaj.
Hi. Hi. Look what I got. A bell.
<laughs>
That is not real beard.
Maksiu.
O, już wracają. Oj, ojej, no jak było?
Fajnie, ale Maciek teraz mi mówił coś śmiesznego.
Ale powiedz mi, jak Express Polarny.
Fajnie. No nie, nie trzeba dać, tylko że taki nie bilet, tylko paszport taki.
Paszport dostałeś?
Ten paszport.
Aha, takim czymś przedziurawił, sprawdził, tak?
Tak, i zrobił my i jeszcze taka pani zrobiła kropeczkę, że to na niby stamp.
Wow. O, super.
I ten my taki Max.
Super. Na zakończenie Wam pokażę, jakie prezenty Max tam dostał. Taką torbę dostał, taką siatkę płócienną bardziej. W środku były czekoladki, w środku była książeczka z zadaniami. O, tam było też zadanie, musiał renifery odnaleźć i zaznaczać, które widział. Do tego były kredki do kompletu. No i tutaj jest ten paszport, o którym tak Max opowiadał. Tył tak wygląda, przód tak. Tutaj musiał wpisać swoje imię, <laughs> nazwisko <laughs> i narysować, jak wygląda. Tutaj pieczęcie są wszędzie. No i tutaj pani dziurkowała paszport. I zobaczcie, jakie jeszcze pieczątki z tyłu są odjazdowe. No i tutaj jeszcze była karteczka z programem, czego można oczekiwać, o której godzinie to się rozpoczynało i cały plan. Oni mieli akurat początek o 12:25. I tutaj cała rozpiska. Prawie bym zapomniała, jeszcze w tej siatce była taka gra operacja świąteczna od 6. roku życia. I to wszystko. Do zobaczenia, pa!
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree.